Witam, Aqwa Andi Dab. Nagranie z piwnicy. No to są taka... To jest przedszkole. Tutaj dwie samice do wykotu. No i tak jak widać tutaj jest sporo młodzieży. No a tutaj ryby praktycznie to co z góry przyniesione to do sprzedaży, nie? Tutaj mam tutaj aparat akurat na e, tym. No. Tutaj krótko wam pokażę tylko moją hodowlę Arforex. No, trochę ciężko jest, bo tutaj mam akurat statyw założony. No tam jest sześć pojemników z Arforexem, a tutaj widać Tubifex indyjski. No i tutaj jeszcze jest jedna taka u góry, też Tubifex indyjski i tam zarodki trzymam dla <clears throat> moich znajomych, <clears throat> żeby im wysłać. No ale tutaj jeszcze krótko do akwarium, no to są te wszystkie ryby, co chcę, e, praktycznie są do sprzedania. E, jeden filtr jest normalnie z normalną gąbką, a ten z bardzo drobną gąbką. No tutaj z boku stoi moja maszyna do lodów jeszcze, ale to nie jest takie ważne. E, dlaczego drugi filtr? No musi być drugi filtr drobno, drobno jakby to powiedzieć, gąbkowy, najlepszy, e, po to, żeby właśnie mm, uzyskać czystość wody, bo te filtry wszystkie dzisiaj właśnie za szybko przepompowywują wodę i nie są to filtry, które biologicznie czyszczą wodę, tylko mechanicznie. I dlatego właśnie dzisiaj przyszedłem do piwnicy na wzorze tego Jebo, bo tak samo mam właśnie zainstalowany, zainstalowany ten J B L w, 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 mm, u góry, a ten jest tylko jako rezerwa, ten był jako pierwszy filtr i on tak stoi w zasadzie tutaj tego. On jest całkowicie przerobiony, tu nie ma żadnych tych koszy, nic takiego, tylko zostały <laughs> takie siatki powycinane z niego, z tych koszy.
I tak, tak jak tu widać, na dole jest ta przestrzeń, to jest tylko wzór. Tu jest bardzo drobna gąbka, ta idzie na dół, następnie idzie następna taka kratka, co tu zostało. Idzie taka pośrednia gąbka, tylko te gąbki to są już na wzór wycięte, ale one, ja stosuję te niebieskie w tym, w tym J B L. No, następna siatka przychodzi. Widać to tak trochę kiepsko. No, no, następna siatka tak, i tutaj najgrubsza siatka jako profilter i nic więcej. Tu żadnych z tych mechanizmów to tak samo wie, bo jest wszystko zaklejone, przykręcone klejem żywicznym, także tu nie ma w ogóle żadnego pompowania. Zalewam wodę po prostu do filtra, do pełnej tej, zamykam, podłączam węże i, i pełny filtr zaniesiony do, do, do pod akwarium. Uruchamiam, woda, która się znajduje, robi tak zwany szwung i, i po prostu yy, filtr działa na tej zasadzie, tak jak tu widać, nie ma tutaj żadnych koszy, jest wszystko szczelne. Dokładnie tak szczelne, że po prostu się nic bokiem nie przeci-, przeciśnie. I to jest filtracja na zasadzie właśnie takiej, jak to powinno być filtrowane, a nie te wszystkie wymysły, co nam proponują te wszystkie sklepy. No tu i, i główna sprawa to jest taka ta rurka. Taka sama rurka jest zainstalowana w J B L. Tu było fajnie, bo tu było, można było wcisnąć na ten y, zakrętkę, gdzie wchodzi y, wirnik, y, a tam musiałem troszeczkę rozgrzać i na siłę wcisnąć, bo była troszeczkę większa średnica, ale to nie przeszkadza. I to jest jeszcze taka rezerwa mi tu została. A jeszcze jest jedna tutaj J B L, musiałbym tam gdzieś zobaczyć w moich skrzynkach. Jest oryginalnie przygotowana jeszcze rezerwa już z J B L, z taką właśnie nawet tą nasadką, jakby mi się coś nagle stało, nie? No i na tym polega właśnie filtracja, a nie, no ludzie tam stosują różne filtry, jakby to powiedzieć, żeby nie wymieniać wody pod akwariami. No ale niestety woda, woda, która jest cały czas w obiegu, i to powiedzieli mi goście z, tutaj z oczyszczalni ścieków, że też <laughs> bawiący się akwarystyką, że woda w zamkniętym obiegu i tak kiedyś staje się tak zwaną martwą wodą, nie? Czyli y, musi być dopuszczona do tej wody. Y, pakuję to wszystko, bo to jest rezerwa. Musi być do tej wody. Do, y, tak samo mamy w naturze, że co jakiś czas do rzek I do wszystkich innych stawów dopływa nam świeża woda z opadów. Tak samo właśnie musi być uzupełniana woda nawet w największym akwarium co jakiś czas, aby właśnie tak zwanej żywej wody dostarczyć do akwarium. To jest ważne, to, to, to mówili nawet mi kiedyś ci właśnie starzy hodowcy, że, że to nie jest tak, że to... O, tu jeszcze jest dodatkowy wirnik z, z tego całego jebo jest, tak jak mówię, yy, hodowcy wszyscy uważają, że yy, woda musi być, nie musi być ciągle wymieniana, czy nawet niektórzy zalecają, żeby to nie robić co tydzień, a jednak yy, co dwa tygodnie, trzy, a niektórzy uważają nawet i też, jak zauważacie, zauważa się, że następują jakieś zmiany w zachowaniu ryb, to oznacza, że, że należałoby troszeczkę wprowadzić świeżej wody. Można by to tak określić, że mamy na przykład dwa tygodnie ładnej pogody, trzy tygodnie, no i potem są dni opadowe. No to właśnie można by to tak właśnie pod biologiczny, pod biologiczny właśnie system wy, pod, jakby to powiedzieć, podpasować i na tej zasadzie właśnie um, używać yy, tej zasady jako podstawa do wymiany wody, nie? Czyli powiedzmy sobie dwa trzy tygodnie jakiś tam część świeżej wody. Te wszystkie filtry, które, które są tam w dużych akwariach yy, i to montowane z różnymi tymi, jakby to powiedzieć, elementami oczyszczania wody. Okej, to wszystko na dzisiejsze techniki yy, może daje efekty, ale no niestety yy, zawsze musi być w pewnym okresie świeża woda dolana, yy, bo woda w zamkniętym obiegu staje się wodą martwą. No nie, tak, tak wyjaśniali mi dawniej starzy hodowcy i tej zasady się trzymam. Ja też nie wymieniam tutaj regularnie tej wody w tych akwariach. Natomiast właśnie ten czeski pro, pokarm, ten granulowaty, bardzo fajna sprawa. Mam zapas teraz bardzo duży. Ryby bardzo chętnie go je. No, nie przygotowałem się do tego filmu, bo chciałem jeszcze pokazać z tej innej skrzynki e, ten od J B L, ta zapasową część, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Po prostu tak jak nawiąz-, właściwie ten film nawiązuje do filmu sprzed chyba piętnastu lat, <laughs> albo i, i dłużej, bo to chyba Wtedy właśnie pierw kupiłem tego Jebo, a pokrótce kupiłem tego właśnie J B L-a, go przerobiłem na tą samą zasadę, czyli wpad wody na profilter z góry, ciągnięcie wody od dołu do góry przez trzy rodzaje gąbek. Najlepiej jeszcze jak jest ta ostatnia, jak teraz będę wymieniał właśnie u góry filtr, te trzy gąbki, mam nawet szablon tutaj, ale wystarczy po prostu przewrócić filtr do góry nogami, ten kubełek, obrysować gąbkę i wtedy macie tak zwany najdokładniejszy wycinek tej, do tej gąbki. No, musiałbym zobaczyć, czy tu dorwie się do tego szablonu. Nie wiem, ile mam minut do nagrania jeszcze, bo wtedy gdzieś tu miałem właśnie. I teraz jest problem, gdzie to mam. Ej, bo to jest wszystko nic, nie? Taka rezerwa części gąbek i wszystkiego, co nie tylko. Ale właśnie wtedy właśnie mówię, no, że no właśnie, to jest tak. Tu są wszystko, części zapasowe, zamienne, wszystko jest, ale gdzieś ten szablon jest od tego, od wycinania gąbek, ale to wystarczy kubełek tylko przewrócić do góry nogami, jak pusty oczywiście, e, odrysować e, obrys e, kubełka i ładnie wyciąć tak, że właśnie ten obrys wtedy powoduje, że mamy w tym filtrze akurat o ten jeden dwa milimetry gąbkę większą, czyli ona ciasno wchodzi szczelnie do, do gąbki. I to jest właściwie podstawa, żeby po prostu tak właśnie w akwarium mieć idealnie. No i tutaj widzicie też taki lotos mi tu rośnie. Co się dzieje? Tu dzisiaj mi to... No, no tak to dzisiaj z piwnicy takie nagranie, jak to się mówi, na szybko, a nawet się nie przygotowałem, żeby ustawić dobrze kamerę. Ech.
No i na tym właśnie polega filtracja w, w akwarystyce, żeby po prostu właśnie e, oczywiście takie gąbki, mm, im bardziej zapchane, tym bardziej jest wtedy, e, jakby to powiedzieć, e, większa czystość wody. No i wtedy mamy właśnie taki efekt, że no coś tu dzisiaj, no tu jest ta młodzież, właściwie dzi- pełno tej młodzieży. Tu jest taka już większa młodzież przebrana, można powiedzieć. Też trzeba będzie coś z tego wybrać. No a tutaj to jest to wszystko, co praktycznie mam przeznaczone do sprzedaży, nie? No i tutaj właśnie to jest typowy taki ten filtr z typowymi gąbkami, ten zielony. One są takiej struktury, powiedzmy sobie, pośredniej. No a tutaj jest typowo filtr włożony, w tym gąbka bardzo drobniutka, która właśnie ma na celu, że woda, tamten działa jako mechaniczny, ten jako biologiczny. To właściwie to, że tutaj leci tak powietrze, no to jest tylko dlatego, że leci z brzęczyka, ale on tutaj właściwie wypuszcza troszeczkę e, po prostu e, wodę, ale idzie ta woda przez bardzo mm, drobną gąbkę, prawie taką samą jak ta tapicerska, albo powiedzmy z tych niebieskich najdrobniejsza. Musiałbym tu znowu znaleźć, ale to tak właśnie się nie przygotowałem do tego filmu. To są, to są, to jest, są gąbki tego kształtu jak te, w tym, tylko że jeszcze drobniejsza, nie? No bo to jest ta pośrednia, taka, taka była kiedyś właściwie na dole i jedna tego, a teraz wymieniłem wszystkie na bardzo drobne. Jest tutaj ten No, to tak jest, jak szukam i się nie przygotuję odpowiednio na, na czas tego. No ale wszyscy wiemy, o co chodzi. Dlatego właśnie mówię, filtracja, najprostsza filtracja, kiedyś, <laughs> ale to już nagram na następnym filmie, przecież ja miałem w Polsce takie akwarium, które wchodziło trzy wanny wody. Nad tym akwarium wisiały coś taki zbiorniczek, tylko niedzielony. I była rurka od dołu na brzęczyk i blum, blum, blum w ciągu mi, i to było akwarium trzy wanny wody i dwa. Akurat jeden po, po jednej stronie akwarium wisiał, po drugiej nad akwarium i wtedy tylko były rurki szklane z doprowadzeniem takim wężykiem jak tutaj właśnie to i leciało powietrze i wypychało wodę z dołu do góry i ja nawet nieraz trzy miesiące nie potrzebowałem wymieniać wody, bo y, po prostu klarowność wody była bardzo duża i nic tam nie trzeba było robić, y, oprócz jak, jak okresowego wymiany wody gdzieś na trzy tygodnie tam troszeczkę z góry i to wszystko. I ktoś powie, no ja, ale tam brudy na dole tego. Właśnie nie wiem do dzisiaj, że to funkcjonowało, że brudów nie było i, i nie było tam żadnej tego. No te filtry tutaj, no ten I M to jest, bardzo silnie działa. Właściwie za silnie mógłbym go zmniejszyć, ale mi się nie chce. A ten musi pracować, no nie idzie tych pomp na, zwiększy-, na <laughs> zmniejszenie obrotów, ale co jest istotne, że jeśli damy drobną gąbkę, to wymusimy właściwie na filtrze zmianę po prostu przepływowości wody, czyli obciążymy tego. Tak samo jak tutaj widzicie te filtry, no ja teraz je włączyłem, wyłączyłem tutaj, to też takie kupione, Polacy to produkują w Chinach, ale nigdy bym tego nie kupił. Są, bo są, no to one pracują jako zgrubne, no a tam mam też takie u góry zgrubny, w środku yy, też yy, taka pośrednia gąbka i potem zupełnie ma y, drobna, ale tak jak mówię, y, jeszcze niech trochę pochodzą, a wywalę jedne i drugie stąd, bo są nic nie warte, po prostu przyjdzie zwykła gąbka, tak, i widziałem u tego czeskiego, co kupuję od niego pokarm, bardzo proste rurki z plastiku, tak jak miałem kiedyś szklane w Polsce, i te będą tylko wykorzystane, po prostu gąbkowe filtry, żadnego, <laughs> tutaj nieraz jak w rękę wkładałem, to prąd mnie, kurde, to chyba ten tutaj filtr, a jeszcze gdzieś mam zapasową główkę, nawet chyba taką, ale jedna się chyba, a nie, już chyba wywaliłem i tylko czekam tutaj, aż się po prostu, jak to się mówi, dobiją te filtry i jak przyjdzie okazja, to normalnie wezmę, wywalę to wszystko i na zwykłym podwójnym brzęczku będzie chodzić jeden <laughs> filtr Z gąbką drobną i największy efekt filtracji. A tutaj ewentualnie do tego filtra później włożę, bo tu są w tym zielonym dobre gąbki, no to później włożę właśnie też taką bardzo drobną gąbkę i wystarczy, że będzie po prostu obciążony, nie będzie miał takiego silnego przy, przepływu wody przez ten filtr, czyli nie będzie to, jakby to powiedzieć, pralką, tylko będzie to w miarę filtrem, bo woda brudna potrzebuje czasu na to, żeby po prostu we filtrze jakiś czas tam pobyć i tam właśnie oczyścić się właśnie pod, na wzór, żeby było to biologicznie czysta woda. No inaczej nie ma możliwości uzyskania dobrej filtracji. Ja dlatego wzoruję się na starych zasadach tych z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie ja widziałem pozawieszane jakieś tam dziwne urządzenia na akwarium, podłączony brzęczyk i przez żwir to blum, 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 blum. No i ryby żyły, woda była klarowniejsza niż <laughs> nawet teraz tu u mnie, nie? Chociaż ta woda nie jest tutaj, nie można jej nic zarzucić, nie? No jest tutaj trochę tych mieczyków do sprzedania. No po prostu muszę yy, teraz troszeczkę, no może przed świętami się ruszy to raz, a po drugie, no nie miałem czasu teraz ostatnio yy, pojechać do tych moich, co ewentualnie by odebrali, yy, co by chcieli, nie? No ale ja liczę więcej na sprzedaż z mieszkania. No i widzicie, ten Lotos jeden jeszcze tutaj <laughs> z, taki tam, już go wcisnąłem tak po prostu w ten koszyk, a tam już u góry mi znowuż widzę, że od tych odnóżek yy, następne rosną. No, będę miał plagę, plagę, yy, jak to się mówi, loto, lotosów znowu. Tak to wygląda, nie? Że właśnie ten, no tutaj jest taki trochę poświt. Muszę zobaczyć, czy jak jedną lampę zgaszę, nie będzie lepiej. Okej, jest trochę, jakby to powiedzieć. Ten. No i tak właśnie to wygląda. Ja tylko dlatego właśnie zaszedłem do piwnicy, żeby wam pokazać, jak najprostszym sposobem uzyskać, bo te wszystkie I S A, czy tam jakie tam nie te filtry, to wymyślają cuda, ale naprawdę filtr <laughs> kubełkowy to dzisiaj jest fantazja, która nie ma poparcia, dla mnie przynajmniej, bo ja uważam, że filtr jest wtedy dobry, jak jest szczelny, jak spada na niego woda z góry, tak jak w oczyszczalni ścieków, i ta woda jest wypompowywana dołem i wtedy Przez ten czas, co ona troszeczkę w tym filtrze pobędzie, jest ta okazja, że ten y, następuje też oczyszczenie biologiczne. Ale właśnie stosując na końcu właśnie bardzo drobną gąbkę, możemy właśnie zmusić y, do tego, żeby był wolniejszy przepływ wody i nie mamy wtedy tak zwanej pralki filtra, tylko mamy filtr mniej więcej, który coś jednak tam biologicznie jeszcze przyczynia się do tego, że ta woda zostaje wyklarowana, bo w, w szyb, szybszym tempie on nie ma szansy y, y, tego zrobić. To jest na przykład w tym zielonym to jest za szybko, to jest, to jest typowa pralka, y, albo powiedzmy sobie płukanka, nie? Tutaj w tym mniejszym filtrze go zastosowałem, no to są bardzo drobna gąbka, tak jak do Aeroforexu prawie do, się używa, tylko no niebieska z tych najmniej, najdrobniejszych. I on, jak ja nie miałem tutaj tych drobnych gąbek, no to tutaj nie mogłem osiągnąć wody klarownej, nie? I tak to jest. A do tego akwarium u góry, do J B L-a właśnie w tym, teraz jak będę wymieniał gąbki, no to mam tutaj gąbkę tą właśnie co T osiem i taką jedną na samym końcu, mimo że tam ostatnia jest też drobna, prawie tej samej struktury, może też włożę właśnie jeszcze, jeszcze mm, taką T osiemnaście, ale mi się wydaje, że tak jak tam mam te gąbki i to już tam biega dwa lata <laughs> na tych gąbkach przyciętych, to tam na razie nic nie muszę robić. A tamten filtr <laughs> to też, nawet ta głowica tam jest uszkodzona. Mogłem dokupić ostatnio za parę groszy tylko ten zaczep, ale po co? Głowicę nawet za dwadzieścia euro mogłem z tym całym drugim do węży kupić, ale mówię, tam mam wszystko dobrze zrobione, to po cholerę mam kupować. Jak mi tam wszystko działa, mam to dobrze skręcone specjalnym klejem żywicznym za, za ten tak zwany starter do filtra zablokowany, że ten, tam żadna woda się nie wydostanie z niego. No i to tak działa. Zalewam go tylko, gąbki wymywam, zalewam go wodą, przynoszę do pokoju, wstawiam wę, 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 wciskam węże i włączam silnik i, i pompę i wszystko, nie? No to tak krótko właśnie o filtracji, takiej prostej, a, a najbardziej efektywnej. To właśnie chciałem dzisiaj przekazać w tym filmie, bo ludzie kombinują filtry, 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 a kupa z tych filtrów to jak ja patrzę po sklepach, to to wielkie, wielkie G. No, jasne, że każdy chce sprzedać swój towar, każdy coś tam in, inną formę zrobi, ale co proste jest najlepsze. No to do następnego razu życzę zdrowej ryby. No i to taki właśnie rzut yy, z piwnicy dzisiaj, nie? No to, to tamten ten, daje jak cholera.